O, TEENZ, tak? Nasz czas, official music video.
Zaczynamy projekt, ja jak zawsze dobrze ubrany. Kiedyś byłem spięty tak jak struna mojej gitary. Dziś co by nie było, zawsze jestem wyluzowany. Najważniejsze są chęci, mordo, nie ma, że nie dasz rady.
Ratatatatata, wjeżdża Gawronek i każdy tu lata. Tańczę do tego jak Hannah Montana, wychodzę do ringu, kolejna wygrana. Na co dzień to jestem spokojny, a na trening już wychodzi bestia. Od dawna nie mogę wyjść z formy, bo obca mi presja czempiona, mam mental.
Mówią, raz się żyje, ja chcę żyć loco la vida. Chcę zwiedzić cały świat, ja i moja rodzina. Przyjaciele i wina, w końcu czuję się jak królowa. Życie może być piękne, ja jestem na nie gotowa.
My chcemy podbić cały świat. Dla was, dla nas.
Oh.
Kręcimy to dalej. TEENZ to my, teraz jest nasz czas. Zgrana paczka, trzymamy się razem. Marzenia zmieniają się w plan. Chwila, moment i wymyślam nowe. Chcemy być w górze, więc z nami skacz. Dawaj, zatańcz, pokaż, jak się bawisz.
Książki, podróże, znajomi, to jest to, czym ja chcę żyć. Będę tu tylko raz, inni mogą o tym śnić. Rihanna, Taylor, Olivia, ja muzykę mam we krwi. Napiszę sam nowy rozdział, otwierają się nowe drzwi.
Życie jest jedno, podejmę ryzyko. Swoje wywalczę, nic nie ma za friko. Nigdy nie chcę być na drodze donikąd. Idziemy prosto na szczyt razem z ekipą. Najmłodsza w składzie, a najwięcej gadam. Zapraszam do tańca, padniesz na kolana. Po moich wybrykach opada kopara. Nieważne, co powiesz, mam coś do dodania.
Trening, relaks, tak na co dzień biegnie życie. Ciężka praca, żeby znaleźć się na szczycie. Od zawsze gonimy nasze marzenia. Przed nami jest cały świat, pora postawić ten pierwszy krok. My to TEENZ i to jest nasz czas.
Każdy dzień dla mnie to nowa przygoda. Razem ze mną przyjaciele i mój chłopak. Nowy dom, nowi ludzie dookoła. Chcę pomalować świat cały, żeby był w kolorach.
To na poważnie jest, tak szczerze? Bo to mi trochę pachnie takim projektem, robimy se jaja, że będzie jakaś ekipa challenge. No nie wiem, tekst pisał jakiś troglodyta, więc nawet bym uwierzył, że sami sobie to napisali. Kurwa, ktoś to w sumie musiał wyprodukować. No nie wiem, no jest źle ogólnie, nie? Co to są za ludzie, no to też zbytnio nie wiem. Tylko Gawronka kojarzę.
Bo się bił na tym, bo się bił na klaucie. Wiesz, ja z jednej strony rozumiem, nie? Bo ktoś przyszedł z pomysłem z 2020 roku i stwierdził, co może pójść nie tak, jak zrobimy gorszy Team X. Co może pójść nie tak? Kopalnia pieniędzy. Wzięli jakiś sobie ziomeczków, ja nie wiem, podejrzewam, że oni z TikToka są, no bo jeśli są chociaż trochę znani, a ja ich nie kojarzę z YouTube'a, no to najprawdopodobniej są z TikToka. Kurwa, no trochę im się nie dziwię, nie? Ktoś przyszedł i powiedział, ty słuchaj, zrobimy z ciebie Lili Mołczanow, nie? I ona powiedziała, wow, ale fajnie, super, ale jaja. No ale pachnie to, jak to nie jest troll, to to pachnie jakimś takim przykrym odzwierciedleniem wyświetleniowym, że tak bym to nazwał. No chyba, że już totalnie z siebie idiotów porobią, no to może na Twitterze parę wirali pójdzie, nie? Ale to jakby, no ja nie wiem, no. No ta piosenka, no nie zaskarbiła mojej sympatii. Kurde, oni wyglądają staro, jakby mieli po 13 lat. Borys to brat Ryskali, brat. A który to Borys? Sorry, nie znam, jakby. To jak oni chcą jakby prowadzić karierę w show biznesie i w tym samym czasie chyba mieszkać ze sobą i jeszcze chodzić do szkoły, czy jakby szkoła to już jakby taki, wiesz, szkoła jest passé. Nie no, ta piosenka jest tragiczna, no. Aha, bo tu trailer jeszcze jakiś się pojawił. Bardzo mnie dziwi, że jakby wszystkie te projekty, one nadal po tylu latach opierają się na tym, że jest Warszawa, Pałac Kultury, jakaś piosenka, no. Jakby chciałbym się jakoś zaskoczyć, ale ja myślę, że się nie zaskoczę i że to nie będzie nic innowacyjnego. Tak to trochę wygląda jak odgrzana zupa, która nie była smaczna już w momencie ugotowania, nie? Trzeba pokazać Warszawę jak nie pałac. Wiesz, tylko kurwa, no ile... Ja myślę, że trochę ta moda na to, że wiesz, że Warszawa, że Witkac, że drogi pasek, że willa z basenem, to już nie jest to. Też możesz zobaczyć, że nawet trendy w muzyce się zmieniły, więc ta szeroko pojęta popkultura się zmieniła w ostatnim czasie i na YouTubie zresztą to samo. Już najpopularniejsze treści to nie jest odebrałem nowy samochód, nie wiem, wydałam 10 tysięcy na ubrania, że już jakby to lansowanie się hajsem nie jest takie, nie jest na topie i ludzie chyba też nie chcą tego za bardzo oglądać. Wiadomo, że znajdzie się jakaś nisza, ja nie mówię, że w ogóle pieniędzy nie można pokazywać, bo są ludzie, co potrafią wydać pieniądze i można i może się to dobrze oglądać, jak na przykład Budda, nie? Budda w pieniędzy przepala na tych odcinkach, tam przepala, inwestuje, nie wiem, powiększa kolekcję, nazwij to jak chcesz, wydaje i się to dobrze ogląda. Ale już myślę, że takie bezwartościowe treści, które tylko i wyłącznie takim sztucznym lansem się bronią, chyba nie jest już ten etap, nie? Nie wiem, ktoś z pomysłem bardzo nieświeżym przyszedł.
No i zajeżdża to takim gorszym Teamem X, nie? Nie wiem, kto za to odpowiada. Ale moim zdaniem nie byłoby to świeże nawet parę lat temu. I wykonanie też jest przeciętne. No nie jest to pewnie jakieś coś pod dzieci będzie, nie? Skoro oni sami mają 15 lat, no to nie będzie nic. A co to jest ten Gold Rush? Gold Rush. Tu masz to jest kim? GAWRONEK TikToker walczył na jednej gali z Federacji Clout MMA. Borys Ryskala, brat Marcysi, Eliza, znana z programu Królowe Życia, córka Izabeli Macudzińskiej. Emilka Bober, tiktokerka. Gracjan Pawłowski, tiktoker. Santia Kozłowska, tiktokerka. Zabor. W spółce projektu znajduje się agencja Headstar, agencji 80 udziałów oraz Karolina Gawrońska. Agencji. No nie wiem, stary. Nie, no nie wiem, no może, no ja raczej tego nie będę oglądać, no po prostu, nie?
Jeszcze trochę wyginiemy jak mamo. Rybasem bez żalu. Straciliśmy kij. Mimo to układy i syf, tworzywo, porady i zbyt. Monitor, CCTV. Mrowisko, straciliśmy kij. To wszystko, kiedy nie masz nic. Moralność, upadek i wstyd. Tworzywo, sztuczne, co za cyrk.